Cześć, witajcie. Dzisiaj sobie kupiłam yy, domek dla pet shopów. Yy, owszem, to nie jest domek pet, pet shopów, no ale chciałam mieć jakiś domek. I ja go tylko tak o, otworzyłam, nie zaglądałam jeszcze do środka. I postanowiłam go z wami zobaczyć. No to więc zacznę. Tutaj już musiałam nożyczkami, ale tutaj już jest. Mam jeszcze trzy nowe pet shopy. O, co tu jeszcze jest? Naklejki. Ale odpadły, klej, klej wysechł. Wysechł. Hmm, gdzie to się otwiera? O, dzwonek, można zadzwonić. Fajne. Mm, O, tu się otwiera. Wow, ale fajnie. Może nie ma tam jakiejś rewelacji, nie wiem, że tam e, jakieś inne kolory podłóg czy coś, ale bardzo, bardzo mi się podoba. Jest naprawdę fajny. E, Nie powiem wam cenę, ale cena za tą cenę, co go kupiłam, to bardzo się opłacało. Tutaj jest bateryjka do... Zaraz do dzwonka, którym lubię dzwonić. Polubiłam. No i co? I domek dla petków może być. I też wam pokażę petki. Pet Shop Czaruś, Pet Shop Angel i Pet Shop Bella. Czekajcie, bo tak mało zobaczycie. O, takie o. No i co? No i jestem bardzo, bardzo zadowolona z tego domku. Kupiłam go na mieście na Gurgulu. Mm. No i co? No i bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że będzie filmik urządzania pokoju. Więc cały ma wam mój domek. To taki. Kiedyś jak mi się pet shopy znudzą albo nie będę się już nimi bawić, to pewnie będę sprzedawać wszystkie rzeczy z pet shopu. No i oczywiście pet shopu. Mm, więc to jest mój domek. Bardzo mi się podoba, jestem z niego zadowolona. Tutaj jeszcze w środku pudełka taki bałagan z naklejkami, bo poodpadały. Kurde, a szkoda.